Siemanko, z tej strony evorio. Dzisiaj przedstawię wam grę z serii Assassin's Creed. Jest to kolejna już część Assassin's Creed Unity. W tej części wcielamy się w pana o imieniu Arno. Jest to seria, która jest czasami dość mocno krytykowana ze względu na błędy, jakie się pojawiają. No, niektórych zdążyłem doświadczyć. Przykładowo, wchodzę w łódkę i nie mogę wyjść. Ale może zacznijmy od początku. Może wyrażę też tutaj trochę swoją opinię na temat całej gry. Na początku, zaczynając grę, stajemy przed ekranem, że tak powiem, wyboru wydarzenia. Co to znaczy? Wybieramy jedno z wydarzeń, które mamy dostępne w Animusie. Bo jak to było w Black Flagu, pracujemy dla Abstergo <clears throat> i zaczynamy o dziwo nie asasynem, a templariuszem. Co mnie no niestety troszeczkę nie tyle co zdenerwowało, co no tak dziwnie troszeczkę było.
Never mind. Wild geese and all.
No i tak, czego nie ma tutaj, co było w poprzednich częściach i co też jakoś mnie osobiście tam drażni. Nie ma Desmonda, nie ma też gościa, którym chodziliśmy po Abstergo w czwartej części. Jesteśmy po prostu my. Czyli osoba siedząca przed swoim własnym komputerem, pracująca dla Abstergo Entertainment. Jak to zostało już wyjaśnione też w intro do samej gry. Jedyna taka, można powiedzieć, roleplayowa zabawa, no właśnie to, że co jakiś czas pojawiają się komunikaty od asasynów, którzy chcą nas zrekrutować. Jest to na podstawie właśnie tak, jakbyśmy my przed swoim komputerem na Skype'ie z kimś gadali. No coś na tej podstawie. No jest to niestety coś, co mnie... No nie jest to to.
Minusem gry jest też to, że strasznie dużo zajmuje. Aż 40 giga. Dla porównania obserwowałem, ile zajmuje jeszcze nowsza wersja Assassin's Creed Rogue. Ona chyba tam ma 9 giga, żeby nie skłamać, a ta ma około 40 na dysku samym. <clears throat> No to jest naprawdę dużo. I co do minusów gry, bo o nich cały czas mówię, gra potrafi się czasem zwiesić, a nawet wyłączyć, jeżeli nie mamy odpowiedniego patcha. Dlatego jeżeli nie macie patcha 1.5 bodajże, to się w niego jak najszybciej zaopatrzcie, bo gra będzie was dosłownie po 2 minutach grania wywalać. No i tak skończyliśmy chyba minusy. No może przejdę do plusów. Wielka waga plików rekompensuje nam tym, że gra jest, powiedzmy, jeszcze większa niż poprzednie części. Co przez to rozumiem? Jak teraz widzicie, jestem w budynku. I to nie jest jedyny budynek, który możemy eksplorować. Zaraz wam pokażę, jak to wygląda. Zobaczcie, do budynku normalnie możemy sobie wejść i wyjść z ulicy. Tam widzicie, kolejny jest. O, to akurat jest jakaś alejka, ale zapewniam was, sporo budynków jest otwartych, możemy wchodzić przez okna, tam widzicie właśnie otwarte okno. Jest to bardzo duży plus gry. Dodatkowo nasz bohater, którego chyba nie przedstawiłem, nie, powiedziałem chyba, że nazywa się Arno, może się skradać. Przytrzymujemy Ctrl i możemy się skradać. To jest już taki nowy element w grze. Bardzo fajny zresztą, bo możemy przemykać się za plecami wrogów. Możemy także tutaj otwierać drzwi za pomocą lockpicków, czyli wytrychów. No niestety ja nie mam tej umiejętności odblokowanej, bo większość umiejętności trzeba teraz odblokować. Przykładowo, jeżeli... Ale żeś musiał mnie zobaczyć. Jeżeli mieliśmy w poprzedniej części umiejętność, że skaczemy i zabijamy dwóch gości naraz z lotu. No teraz tego nie ma. Ja wam może to pokażę.
Character Customization. Skills. <clears throat> No to akurat myli. Są tu różne bronie, które możemy kupywać. Ciężkie, jednoręczne, dwuręczne. Tu różne egzekucje. Naprawdę, jest tutaj masa skilli do ulepszania. Co mi się także podoba, troszeczkę nawiązanie może, znaczy, czy nawiązanie, ale troszeczkę podobnie jak w Hitmanie. No tak, jest to skradanka, więc no, nie jest to to podobieństwo, o które mi chodzi. Gdzie jest nasz cel? Podobieństwo, o które mi chodzi, to to, że możemy się zmieniać, no powiedzmy, ubraniami z przeciwnikami. Już wam pokazuję, jak to działa. No niestety nie ma tutaj żadnej osoby kompetentnej, z którą mógłbym się zamienić. Zaraz wejdę na ulicę, wam pokażę. <clears throat> No właśnie, chodzę jak taki przygłup <laughs> trochę. Musicie mi to zrekompensować. Tfu, co ja gadam, zrekompensować, nie. Wybaczyć musicie mi to, bo staram się więcej gadać niż w sumie grać.
In the back room.
Zaraz wam pokażę, jak się przemieniamy.
No. If you're smart, you let it lie.
O, tu może zaprezentuję wam skradanie.
What's that supposed to mean? Just that some folk don't like people prying into their affairs. Savvy?
A, nie możemy tu użyć skilla niestety. O.
What was that?
Spoko, spoko, nic tu się nie działo. Niestety, no, podczas tej misji nie możemy użyć tego skilla. Ale jak widzicie, wrogowie ogłupieli, bo schowałem się za kanapą. To musicie mi uwierzyć na słowo, że coś takiego jak zamiana
Hell was that?
przeciwnika jest możliwa. A tu macie przykład skradania. Nie widzi nas, mimo że jesteśmy za kanapą. Troszeczkę inaczej wygląda tutaj Eagle Vision.
Oh, well, plenty more to share.
W poprzednich częściach było to na zasadzie, no mogliśmy po prostu mieć ciągle Eagle Vision włączone, a teraz wciskamy V i pokazuje nam no na jakiś czas, dosłownie tutaj w prawym dolnym rogu pokazuje wam czas, przez jaki może Eagle Vision być dostępny.
I jeżeli zauważyliście mapę na dole, to niechętnie nam pokazuje przeciwników. Musimy właśnie Eagle Vision użyć, żeby nam pokazywało wszystkich. I oni też po jakimś czasie znikają. Tu akurat misja, musimy śledzić gościa, nie powiem wam kogo i dlaczego. Po prostu musimy. Widzicie tutaj dość sporo postaci, co jak pewnie słusznie zauważyliście, nie byłoby możliwe w poprzednich częściach. Czemu? Po prostu Ubisoft wykombinował taką technologię pozwalającą
All will be clear.
na renderowanie aż do 1000 postaci, z tego co
Like it. The plan is still too vulnerable. And let's not forget Lafreniere is still out there somewhere, waiting to burn us all at the stake.
wyczytałem w internecie.
So, you haven't heard yet then?
Heard what?
Well, Lafreniere.
No, skradanie się w tłumie jest
Hours ago, in fact.
jak zawsze to samo.
Seems convenient.
Z tą różnicą, że widzimy, od jakiego tutaj pułapu ktoś może nas wykryć.
That's the thing, assassin. Point them at a Templar conspiracy. They ask no questions.
Co jeszcze z takich ciekawych rzeczy?
Predictable, really.
O, zmieniam się akurat w gościa, którego mam przed sobą. Tak to wygląda. No, twarz mam tą samą akurat co ten gościu, a nie swoją.
We'll fetch the captain and get started.
No jest to, no, możemy powiedzieć minusik tego, bo no fajniej by było, gdybyśmy jednak przywdziewali tylko strój, a nie cały wygląd. Jeżeli zaczynamy biegać albo robić jakieś gwałtowne akcje, to z tego stroju, że tak powiem, wychodzimy. O. Desynchronizacja, bo zostaliśmy wykryci. Niestety. Chciałem coś wam powiedzieć jeszcze, ale no, na końcu języka teraz dosłownie mam, bo na czym innym się skupiłem. Dobra, no nadal śledzimy gościa. Jest to kluczowy jakiś? Nie, zwykły przeciwnik, jak widzimy, na czerwono się świeci. No, przyniosło nas po desynchronizacji w wyższe miejsce, też fajnie. Właśnie, dostępne teraz mamy inne rodzaje broni. Możemy sobie strzelać z fajnej takiej, nie procy, ale no taka fajna wyrzutnia jest.
How late you think they'll go tonight?
Lord knows, get these politicians talking.
Ciekawą rzeczą jeszcze, którą zauważyłem, no niestety tylko na samym początku gry,
You finished? Near enough. Now here's the thing. I could go on like this all day. But you've got an hour left in you, two at the most.
to to, że twórcy prawdopodobnie zastosowali coś podobnego jak było w LA Noire, tej takiej detektywistycznej gierce, czyli
Half if I bring out the sharp bits. So why not skip the end game and go directly to me? Tell me where it is, and all this can be over. What was that?
taki motion capture dla twarzy.
You're a smart man.
To znaczy, no, powiem tak,
Roy, clean up your mess, it's time. You right there?
oglądając niektóre cutscenki widać no super, super, o, to też było super.
You heard the weasel boy?
Super ekspresję twarzy. No niestety, jak mówię, widziałem to tylko na początkowych cutscenkach.
Did you really throw him out the window? Trash belongs in the gutter.
Dobra.
Stop. Someone might have seen. Who? My boys are watching the whole place. They'll deal with any
Dobra, śledzimy gościa dalej.
They
Gadałem o plusach, gadałem o plusach i no zapomniałem plusa, który wydaje mi się, że jest dość istotny.
whole plan comes unraveled because of one step.
No, zgubiliśmy gościa widocznie. Aha, mamy teraz tutaj dwa poruszania się w trybie free runningu. Przytrzymujemy shift i w prawym górnym rogu widzicie jest free run down i free run up. Tak, naciskając sam shift po prostu sobie biegamy. Idąc do ściany, no nie przeteleportujemy się do góry, musimy wcisnąć spację dodatkowo. Wtedy nam się gościu wspina. Ale fajnym motywem jest to, że nie pokażę wam tutaj, bo zaraz się pewnie spieprzę na dół i będzie po zabawie. Chociaż nie, pokażę wam. Naciskając Shift i E, idąc w jakimś kierunku, schodzimy po prostu szybko w dół.
What the devil's? What's that there? Let's take him down. So slow.
Dobra, wiem, teraz zrypałem całkowicie akcję. Co w takiej sytuacji robimy? Smoke bomb i ucieczka. Dodatkowo, zobaczcie, klawiszem Q możemy się uleczyć, mamy potiony. Chyba teraz będą nas niestety ścigać. Niestety, no trudno. Oj, alarm biją, biją na alarm. To też nie jest dobra wiadomość dla nas.
Co do plusów gry, możemy zauważyć, że sztuczna inteligencja jest coraz lepsza i z wrogami walczy się lepiej. O, i przy okazji przypomniałem sobie to, co chciałem wam powiedzieć. Przeciwnicy, jako że są bardziej inteligentni, potrafią nas zapamiętywać, więc jeżeli ktoś nas zobaczy, kto nas gonił wcześniej, to teraz wystarczy, że tylko nas zobaczy i będzie nas gonił. O tym możecie się przekonać także na samym początku gry, kiedy to no, praktycznie w tutorialowej misji, będąc jeszcze małym chłopcem, musimy ukraść tam jabłuszko. Dobra, mamy dzwonek, musimy się schować gdzieś. Niestety. O,
Can't cover all the... You've only seconds to live, mate!
O, i jak widzicie, właśnie to są te błędy w grze, o której mówiłem. Co z tego, że się schowaliśmy, skoro... No właśnie. No. O, desynchronizacja. Chociaż tyle. Chociaż dobrze, że nie trzeba, nie wiem, punktu kontrolnego wczytywać czy coś. Chociaż i tak się wczyta po naszej śmierci. No także byliście świadkami jednego z częstych podobno błędów gry. W sumie jeżeli chodzi o plusy i minusy, to będzie na tyle. Chociaż może jeszcze takim lekkim minusem, jak dla mnie, będzie to, że mam wrażenie, że ta gra jest kopią, możemy powiedzieć. Dobra, nazwijmy to po prostu kopią przygód Ezio Auditore. Znaczy takie mam lekkie wrażenie, że w takim to niestety stylu zostało zrobione.
Now, with famine and fury, you see that false master do it gradually.
To znaczy podobny bohater,
Too quickly will draw the wrong sort of attention.
nie powiem, że zły, <clears throat> ale no właśnie początek też jest taki sam.
You're asking will take at least 2 years, if not two.
Początkowo nie jesteśmy asasynem, zabijają nam ojca, który był asasynem, sorry za spoiler mały, ale to jest na samym początku zdradzone, więc... Gdzie ten Bob jest w ogóle?
Nie, no nie tu, nie tu, nie tu. Aha. A, tu były zamknięte drzwi. Dobra. Kolejnym takim jeszcze plusem, na który wpadłem, no nie, niby nie jest to jakieś wielkie boom, wow i tak dalej, ale możemy sobie kustomizować postać według naszych upodobań. Twórcy gry niby zapewniają, że nie będzie dwóch takich samych postaci nigdy w tej grze, no bo ta gra ma też tryb koopa. Możemy sobie w koopie z kolegami, czy nawet koleżankami, jeżeli ktoś z was ma, <laughs> możemy sobie pograć w niektóre misje razem. Chodź tu, robaczku. Dobra. Ja może teraz bardziej skupię się na misji. Tak, ale jeszcze co do kustomizacji. Sami widzicie, na przykład katanę noszę, czyli moją ulubioną broń. Jak widzicie, tutaj niestety musimy sprawdzać co chwilę, czy coś się nie dzieje tutaj złego. Damy radę go strzelić? O, widzę, że HP ma. No, nie został zabity za pierwszym razem z naszej fajnej strzałeczki. Berserk Blades to coś, co było w czwórce jako te strzałki takie berserkowe, jeżeli ktoś grał. Tak, gościu zszedł na dół. W ogóle to chyba będziemy musieli... Nie no, piwnice widzę jakieś tu chyba są. A. No w sumie tak myślę, że chyba <laughs> jednak poprzestanę nagrywać na tym, co nagrałem obecnie i skupię się na misji już sam. Tak więc jeżeli jakimś sposobem udało mi się zachęcić Was do tej części gry, bo myślę, że gra no jednak jest warta uwagi, mimo tych wszystkich minusów, jakie tam podałem, no to jednak plusy, mam nadzieję, że w jakimś stopniu to wszystko rewanżują. Okej, tak, zbugowanego gościa nie widziałem jeszcze. Na warcie chcę odpoczywać.
Dobra. Tak więc ja Was zapraszam do komentowania, lubienia tych filmików, subskrybowania, a także do zagrania w Assassin's Creed Unity jako wy. Jeżeli macie też jakieś swoje tam sugestie, ja będę ucieszony, jeżeli mi je podacie. Więc na razie, papa, mam nadzieję, że materiał się podobał. W nowej jakości zresztą. Więc do zobaczenia w następnych produkcjach. Dzięki za oglądanie. Jeśli się podobało, to czemu by nie subskrybować? Polub i subskrybuj. Brawa dla odważnych.
A ty czemu jeszcze nie subskrybujesz, śmiertelniku?